Witam w dzisiejszym odcinku. Otworzę skrzynię u taty i u mnie sezonową, więc odbierz o melodii. I pierwszy od taty jest osiemnaście! Proszę, mityczną rzecz. siedem. Skin! Do Cordeliusa! dwa tysiące dwadzieścia trzy już nie ma. Spray. No, a, w sumie to na każdym koncie bez skin epicki gwarantowany. Odebrane. Buzz Astral. O nie, już jest niedostępny. To teraz przechodzimy na moje konto. I teraz u mnie. Omega skrzynia pucharów się nazywa. Okej. I pyk. Ty. siedemnaście, jeszcze gorzej. Od taty będę miał. Dać my gemy. Skin do myk. Jek, jek, jek. Aż tak źle nie było. Nowy sezon kupiony został. Zwykły. Porobiłem się misję. Ten karnet taki popowy. Jak ktoś wie, to wie, o co chodzi mi. Odlotowy random. <laughs> O, patrzcie, jednak ich nadal są te tryby. Może jeszcze trochę i znikną. Czy jutro. Ranking nowy. Co, brak modyfikatorów? Czek, czekajcie, widzowie, nie ma modyfikatorów? Brak... Sam klasyk. Ale to się zrobił misję. A, też mam z rankingu. E, dobra, najpierw solo się zagramy. I z Brokiem. Te solo. To... E, tak, nic nie wpadło, bo nie mam szczęścia. Jak zawsze. O, Buzz Astral. Od... Możecie napisać w komentarzu, czy go odebraliście, czy nie zdążyliście, bo było tylko na niego dwie godziny. Igi.
No ta, nie przejdziesz. Nie przejdziesz. Nie. Zostaw mnie, Mortis. Nie, na nie polecił. Jeszcze raz. O, już do gro ktoś Oli. Ej, randomie. No to też jest z tej serii. Z o, zginął. Haker zawsze wygrywa. Pyk. Pyk. E, ten skin do Brocka jest fajny. Leci U S B i się rozbija na kostka tako. A to jeszcze z karnetu. Jeszcze on z dodatkowymi go kupił. Nie! Nie, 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 nie! Zostaw mnie! Nie, nie, nie! Zostaw mnie. Muszę się leczyć. Mandaryna. Czy przez Juju. I ani jedna rakieta nie trafiona. Proszę. Lili! Lili! Żyje! Żyje! Haha, żyje! Co za bambik z tej Lili. Ja już bym dawno porobił. Dobra, nie. Znaczy, na miejscu tej Lili to bym od razu już zabił Brocka. A teraz o przypał. Ta nic nie zrobi. No i będzie tak gonitwa w kółko. Nie, nie odpuszczę tej. Nie, nie da się kręcił z nią w... A, gadżet się użyła, dlatego wlazła do krzoka. I, no easy, to easy. Patrzcie, mam takie skiny. Mam bardzo dużo skinów. Brock, Brock prosto od fryzjera. Nie dziwię się. Plażowy Brock, Boombox, Zombrock, Hacker Brock, czerwony Super Brock, Brock, Hacker R G B, złoty Hacker Brock i zastępca Brock. To Power Rangersem. Co trafił na samym końcu eventu z jajec, jak ktoś pamięta. Pamiętacie, jak trafił Dynamike'a?
To było niemożliwe. Ja mnie gra chyba mnie faworyzowała wtedy. Wtedy. W tamtym evencie. A taty w Aniołach kontra Demonach chociaż. Dynamike było mniej procent szans. Ten chyba lepszy jest skin. Ale to taka zwykła rakieta, ale jak się rozbije, to ma lepszą animację. Tamten lepszy ma atak, a ten jak po rozbiciu ataku, no. No, chodź tu, Piper. Chodź tu! A! O, na pewno lepszy ult, bo stoją koło niego. No i chciał skoczyć. Właśnie jestem taki smutny. Jak on do emotka. Czekaj, ile już raz wygrał, nieważne. Mikrofon. I kolejny meczyk. Tam wygramy to. Teraz to wygramy. O, tak, na pewno. Dobra, więc trzeba rozwalić skrzynię klasycznie. Tu trzeba otworzyć znowu, czyli rozwalić. Ej, Oli. A! On dalej skoczył. Dobra, jednak taki słaby nie jest. Jednak taki... Co jest? Jednak taki słaby nie jest na Broka. Chociaż Brock jest słaby na taką postać typu. Moim zdaniem ta postać jest useless. Rakiety. Tam Mandy. Wow! Wow! No, idź tam po te cubesy. W sumie ta nie ma wyjścia. No he, jesteś na hita. Pani, panie na hita. No dwa teraz. Juuu, lecimy. Nienawidzę to ulta od Broka, bo nie umiem nim trafić.
I cubes. Nie, nie, nie. Ja mam słaby refleks. Już nie, zależy od dnia. Ten dzień jakoś nie przemawiał do mnie. No, Nita, Nita. No. Leż. Zostaw mnie, proszę. Huu! Dobra, przynajmniej to Spajka. To było ciężkie. Nie, ta zauważył, że pizza zniknęła. Nie. Smutno mnie. Ale w sumie i tak to potem się nudziło, ale teraz jeszcze bardziej będzie się nudzić, chociaż i karnet nowy. To nie powinno się nudzić. Krob... Ten. SpongeBob Event był lepszy. Ale SpongeBob też powinien być hyperdodawanym skinem, nie sądzicie? Powinien nagle z kreskówki wylej SpongeBob i chodzić jak Spike kreskówkowy. Ult! Nie, tylko ty umie rozwalać ściany. Bo to jest niemożliwe. Już. Siu. Te rakiety jeszcze są wolne. To nie było. O, zrobił misję, na szczęście. Nawet kilka. Byskotki, Stardrop, monety, monety. Co my tu mamy? W sumie nie wiem, czy się opłaca go wyżej ulepszać.
Nie wiem, kogo by tu ulepszyć. A no tak, chciał Mortisem zbierać na Hyper dwa, nie? A tu będę miał za raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. dziesięć leveli będę miał kolejne monety. O! Co tysiąc! Gromy ranking, chłopie. Tu nawet mogę wybierać ciała z Astrala. No serio. Czy te tepech? Lili? Nie, Lili. Moł. Mołem zagramy. Dawno nie graliśmy. Every day I shuffling. E, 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 e. Czekaj, do łapka w górę, że też mam. A nie, nie mam. Chociaż ja też chciałem nim grać. Wow! Nie giń, będzie misja nieudana u ciebie. Uh! Nie. Lecę tam. Okej, żyję. Zbieram. A! Bo tysiąc go bija. Ja tak, ją wszystkie klejnoty to dziesięć. Nikt nie, tylko ja mam te dziesięć. I C tylko Jessie miała. I napad. Szybko, Buzz Astral. Gdzie jesteś? Buzz Astral tu jest. Leona. Chociaż nie, tu się nie nadaje. A dobra, i tak się Leona. To są małe, mała ranga.
Czemu każdy środkiem idzie? Użył ult gadżetu, bo żeby szybciej iść. No to sejfu. Jakby ktoś chciał się zapytać. Nie, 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 nie. Zmieniam trasę. A! Zmieniam trasę. Bijemy. Okej, bijemy dalej safe. Uff. Bijemy safe, bijemy safe. I ciu. O, ten mikrofon nawet jest fajny, fajnie zrobili go. Pyskotki, star dropik, oczywiście to samo. Pyk. Lecym, lecym. Piłka. Buzz Astral oczywiście. Pamiętacie, jak ruch na choince Buzzem Astralem to było coś pięknego. Tu w sumie też grą, tylko na rankingu Buzzem Astralem. Tylko to jest skin do, do Sergio. Ale to i tak się czuję, jakbym nim grał, tylko nie ma dodatkowych ataków. Będę go dobrze wspominał, ta postać. Albo źle, jak mnie zdenerwował pięćset razy, jak grał hitem. I w sumie do, nic dobrego nie... Jeszcze nie trafił ten. Nic dobrego nie trafił z tej skrzynki. Tata tylko trafił mityczną skin do Meg. Ta, co ja też mam i kupił za krabą forsę. Ostatni dzień. Puf, to lepiej wspominam niż pizza.
Podej! Podej Bazowi Astralowi! No podej! Dobra, już nie musisz. O, pa! Konik uciekł nam. <laughs> Jak my się bawimy. dwa zero. Ja bym zagrał jeszcze jeden meczyk. Albo do osiemnastu, do piętnastu procent. Bo no osiemnaście. Ale jest ten Buzz Astral O P, wow, tylko szkoda, że te serco, siema, pa, bracia, bracia Koral, chłopie. Siema, byku. No nie, zabił brata swego. No uciekaj z tym dobrze, Hank. W końcu co zrobisz? No, Frank oczywiście nasz. To jest ciężkie. To już jest ciężki mecz. Hank albo Frank. Bo ja mam samych czołgów, oprócz mnie, ja nie jestem czołgiem jedyny. No nie! Jest! A ja nie mam szans z nimi. Chyba że jeszcze coś zrobimy jakiegoś mocnego. Aj. Jesz-, jeszcze jedna gra. Baza Astral! O, piętnaście procent to już wiadomo, że ostatni mecz. Znowu mamy Tomara. Jak nie napiszecie pod tamtym filmie, bo nie dotrwaliście, to jak tu dotrwacie, to napiszcie. Ja wiem, co to znaczy, ale tak się pytam, czy wy wiecie. Każdy użył gadżetu z naszej drużyny.
Przegrywamy, ale nadrabiamy, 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 nadrobiliśmy, wygrywamy. Oni też mają bazę Astrala. Nie, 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 nie. Skok, żeby być szybszy. Hihi. Ale easy to jest. O nie. Boję się jednak, że nie jest easy, żartowałem. O, pak, trafił. A no nie, zginąłem, mam już co forma. E, Dynamike tam kosić, czyli Tomar. Nie. Dobra, jedziemy z leszczami. Tak jest, wygrana. Aj. Dobra, jeszcze jeden mecz. To meczu nie będę pokazywał, bo to już będzie za długie. Skroiłem temu typowi Buzz Astrala, bo on już chciał wziąć. Oczywiście nie odpowiedział. A była fajna mapa. To może być ciężkie, ale jak mówił, nie pokazują, to by było za długi już. Dobra, jednak wam pokażę, jednak akcje są tu. No. Tu już miał taką akcję z tymi panami. Ale chyba ta przegram. Bo ja wygrał z dwoma są z małą ilością H P. A i ulta użył. Gro. Proszę, dajcie wygrać. Bo chcę pokazać Stardropa, jak otwiera. Dobra, teraz cięcie.